Cześć, tutaj Ola i witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak możecie zauważyć po tytule, przychodzę do Was z moimi radami i tipami na to, w jaki sposób czytać więcej, częściej, aby w ciągu roku większą liczbę tych książek przyswajać. Też wydaje mi się, że ten film wychodzi w sumie w całkiem fajnym okresie w roku, w kontekście w ogóle tego właśnie, tych właśnie tipów, tych właśnie porad, ponieważ mamy końcówkę stycznia, a może część z Was chciałaby właśnie w tym 2024 roku czytać więcej, takie jest Wasze postanowienie noworoczne, bo wiem, że pewna część osób, dosyć dużo, ja akurat do tej grupy nie należę, ale robi sobie jakieś tam postanowienie noworoczne, no i może właśnie Wasze postanowieniem jest to, aby czytać więcej, no a wiemy, w tym styczniu tej motywacji jest dużo, a im dalej w las, im dalej w rok, to trochę z tą motywacją gorzej, także mam nadzieję, że może dzięki tym poradom, które Wam tutaj przedstawię, będzie Wam łatwiej w tym swoim postanowieniu trwać i faktycznie tych treści przyswajać po prostu więcej i częściej, bo jak zaraz Wam powiem, u mnie to wcale nie będzie, u mnie czytanie więcej, jakby większej ilości książek jest bardziej tożsame z częstotliwością sięgania po książki niż z samą szybkością, także zaznaczę też tutaj na wstępie, że nie będę Wam tutaj mówić, te porady nie będą dotyczyły tempa za bardzo czytania, może gdzieś tam troszeczkę, ale raczej nie, bo ja sama tego tempa nie mam jakiegoś bardzo szybkiego, bardzo dużego i tych stron gdzieś tam na minutę nie pochłaniam nie wiadomo jaką ilość, także tego się tutaj raczej nie dowiecie, tak jak mówię, u mnie to jest raczej tożsame z częstotliwością sięgania po książki, ale do tych porad właśnie przejdźmy już bez zbędnego przedłużania. Powiem też tylko, żeby nie było, ja nie jestem jakimś ekspertem. Jeśli chodzi o moje gdzieś tam, ile ja czytam mniej więcej, to w zeszłym roku, w 2023, przeczytałam 180 książek, znaczy przyswoiłam, bo to, w jaki sposób gdzieś te książki skonsumowałam, o tym zaraz. Także rada numer 1 to u mnie przede wszystkim najważniejsze wyrobienie sobie nawyku czytania. Po prostu polecam Wam prześledzić sobie rutynę swojego dnia, tak mniej więcej, bo wiem, że nie wszyscy są takimi bardzo rutynowymi osobami. Ja na przykład jestem bardzo i ja mam tak wszystko bardzo poplanowane w swoim dniu, ale wiem, że nie każdy tak ma, więc to zależy oczywiście od osobowości, ale polecam Wam wyznaczyć sobie mniej więcej taki czas w ciągu dnia, kiedy będziecie po tą książkę sięgać zawsze. Na przykład, nie wiem, po szkole czy przed snem. Ja jestem osobą, która czyta codziennie przed snem. Dla mnie to jest też bardzo ważne, aby nie wystawiać swoich oczu na jakby telefon, na to światło, które te telefony i ekrany emitują, więc polecam Wam się też z tym zapoznać, bo to może być takim kolejnym boosterem do tego, aby faktycznie przed snem na przykład po tą książkę sobie sięgać, a niekoniecznie po telefon, ale mówię, polecam Wam ustalić sobie taki moment w ciągu dnia, kiedy faktycznie będziecie brać się za tą książkę I to wydaje mi się być, w moim przypadku akurat sprawdza się to najlepiej, także polecam Wam przetestować i wydaje mi się, że może też się to u Was sprawdzić. I rada numer 2 to u mnie również oczywiście bardzo się to sprawdza, bo są takie rady od dobrej koleżanki, które na mnie samą bardzo dobrze działają. Jest to określenie swojego dziennego, tygodniowego, czy nie wiem, miesięcznego celu, ile chcecie po prostu przeczytać w danym okresie. Ja mam tak, że na przykład w ciągu dnia mam ustalone, że chcę przeczytać około 50 stron, coś takiego. W weekend na przykład jest to więcej, bo wtedy mam więcej czasu na czytanie, ale ogólnie mnie to na przykład bardzo motywuje. Wiem, że nie każdego, więc musicie to jakby dopasować do siebie, bo wiem, że niektórzy są tacy, że raczej będzie ich to demotywowało niż motywowało. W moim przypadku to akurat działa na korzyść, także polecam sobie to przetestować, bo to jest takie miłe uczucie, jak wiecie, teraz tak dużo się mówi o takim na przykład, nie wiem, robieniu sobie list i odhaczaniu czegoś, że to jest takie satysfakcjonujące, więc to też może być właśnie takim satysfakcjonującym gdzieś zajęciem i po prostu też zwiększyć Waszą ilość, bo na przykład możecie sobie najpierw ustalić, że nie wiem, chcę dziennie przeczytać 20 stron, z czasem będzie to na przykład 30, to może też właśnie wzrastać, no i dzięki temu oczywiście będziecie czytać więcej, będzie to bardziej regularne też, także to była rada numer 2. Rada numer 3 to też związane właśnie z tym chociażby okresem czytania, żeby znaleźć sobie swoje miejsca, w którym lubicie czytać. Ja na przykład zawsze czytam w swoim łóżku i to jest dla mnie takie miejsce, w którym lubię sobie po prostu właśnie wziąć książkę i tam czytać. Nie mam akurat fotela takiego fajnego, to jest moje małe marzenie, żeby mieć taki fotel do czytania, ale na przykład też to może być przeniesione powiedzmy na kawiarnię. Jeśli lubicie czytać w miejscu publicznym, to można sobie zrobić taką powiedzmy, wiecie, cała celebrację tego wyjścia do kawiarni, czy tam, nie wiem, herbaciarni, jakby whatever, parku i tak dalej z książką. No i macie taką większą zachętę do tego, aby tą książkę brać ze sobą i tam iść i spędzać tam czas. Też wiem, że na przykład niektórzy potrafią się bardziej skupić, lepiej w miejscu publicznym. Mnie na przykład, ja mam w drugą stronę akurat, ale u mnie takie miejsce właśnie przyciąga mi po prostu to łóżko czasami do siebie i mówi, no idź do mnie i weź tą książkę i czytaj, więc to też mi się wydaje być fajne i możecie sobie takie miejsce znaleźć. To też może właśnie sprawić, że będziecie chcieli czytać więcej, no i przyswajać więcej treści oczywiście. No i rada numer 4, czyli coś, co dla mnie jest w sumie, no nie wiem, czy jakby coś, dzięki czemu ja w sumie czytam aż tak dużo, a w zasadzie nie do końca właśnie czytam, tylko konsumuję tych treści, bo są to audiobooki, no po prostu audiobooki. Ja odkryłam je na początku zeszłego roku i to właśnie dzięki temu tych książek taką ilość przyswoiłam, bo ja też w ogóle robię swoją oddzielną półkę na Goodreads i tam dodaję audiobooki. I w zeszłym roku to była dosłownie połowa, praktycznie połowa, tam chyba, nie wiem, ile dokładnie procent, ale no prawie że 50, 40, nie wiem, 7, coś takiego, no bardzo dużo tych książek u mnie to były po prostu audiobooki. Ja w ciągu dnia mam, że tak powiem, może nie to, że dużo czasu na słuchanie audiobooków, ale polecam Wam sobie po prostu wyrobić taki nawyk słuchania audiobooków w każdym momencie w ciągu dnia, kiedy jest to dla Was możliwe. Na przykład ja, kiedy chodzę na spacer, to zawsze włączam audiobooka. Czy ja też dużo na przykład gotuję i mogę wtedy włączyć audiobooka. Przy sprzątaniu, przy, nie wiem, wieszaniu prania i tak dalej. To naprawdę jest idealny moment do tego, kiedy możemy się, wiecie, to są czynności, na których aż tak bardzo nie musimy się skupiać, a możemy swoją uwagę skierować ku audiobookom. To jest naprawdę fantastyczne, niezwykle to ułatwia, bardzo Wam to polecam. Ja miałam takie najpierw trochę sceptyczne podejście, że czy ja będę tą treść przyswajać tak dobrze, jak bym czytała, i ja uważam, że tak, że jak najbardziej, jeśli się nad tym skupicie, tak samo jak na książce. Na książkę też możecie czytać i też możecie być myślami w ogóle gdzie indziej. Ja tak czasami mam i to moje czytanie nie zawsze jest takie efektywne, znaczy staram się, żeby oczywiście było, bo potem muszę na przykład zwracać i czytać sobie coś drugi raz, co sprawia, że czytam jeszcze wolniej. Ale chodzi mi tutaj o to, że audiobooki to tak samo jak książka, na książce też możecie się zawsze nie skupić, a jakby robiąc coś, w sensie jak słuchając audiobooka, wręcz uważam, że czasami można tę treść lepiej przyswoić, bo to nie jest, nie wybrzmiewa to tylko w Waszych myślach, tylko ktoś to faktycznie czyta. Wtedy też na przykład można zobaczyć jakby jakieś błędy w książce i tak dalej, jakby wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. Nieważne, ale uważam, że audiobooki to jest po prostu must, bardzo Wam to polecam. To było moje odkrycie zeszłego roku i nie wyobrażam sobie teraz mojej jakby kariery czytelniczej, czy jakby, nie wiem jak to nazwać, po prostu czytania bez audiobooków. Także jeśli też chodzi na przykład o mnie, to ja słucham sobie najczęściej na Legimi, tam jest bardzo duża ilość audiobooków. Ja mam pakiet biblioteczny, też polecam Wam się w ogóle zainteresować, bo to jest świetna sprawa, naprawdę jakby no ja za to nie płacę, tak? Także polecam się zainteresować, czy w Waszej bibliotece tego nie ma. Ja jestem z małego miasta, a jest w moich obydwu bibliotekach, a to jest naprawdę malutkie miasto, także podejrzewam, że tak może być. Mam też Empik Go, ale tam w sensie to takie najbardziej podstawowe, ale to tak w ogóle disclaimer, nieważny do tych porad. <laughs> Także jakby ktoś chciał wiedzieć, to powiedziałam. I kolejny punkt to taki troszkę bardziej związany z tym, jak może, znaczy tak, chodzenie do biblioteki i niekoniecznie kupowanie książek, co po prostu właśnie wypożyczenie książek z biblioteki, czy na przykład pożyczenie od znajomych. Chodzi mi tutaj o to, że czasami mamy książki na swoich półkach, które nie do końca chcemy czytać, ale mamy takie, że no dobra, będziemy czytać to, co mamy, no bo nie chcemy na przykład wydawać pieniędzy i kupować sobie nowych książek, co jest jak najbardziej zrozumiałe. Aczkolwiek czasami jest tak, że książki, które zalegają nam już jakiś czas, kupiliśmy je dawno temu, obecnie Na przykład gust czytelniczy nam się zmienił, nie bardzo chcemy po nie sięgać, przez to czytamy je wolniej i tak ciężko nam się do nich po prostu zebrać. Więc nie zawsze uważam, że to wyczytywanie wszystkich książek, jakie tylko mamy, będzie sprawiało, wiecie, będzie dobre, a czasami po prostu powiększenie sobie tej ilości zbiorów, w sensie ilości wyboru, pójście właśnie do biblioteki, czy pożyczenie książek od kogoś, a niekoniecznie po prostu ich kupowanie, bo to też nas po prostu blokuje przed tym. No i wiecie, w ostateczności czytamy mniej, bo nie mamy, mówimy na przykład, że nie mamy czego czytać, bo nic na naszych półkach nam się nie podoba, a kiedy pójdziemy właśnie na przykład do biblioteki, to tam są te zbiory ogromne i też plus jest taki, teraz to właśnie zauważyłam, że biorąc na przykład książkę z biblioteki albo pożyczając sobie od kogoś, macie taką presję, że musicie tą książkę przeczytać w miarę szybko, aby ją komuś zwrócić. Więc to też będzie wpływało na to, że będziecie czytać więcej, będziecie bardziej zachęceni, będziecie czytać książkę, które chcecie czytać, co wpłynie na to, że ostatecznie tej treści przyswoicie jej jakby więcej, bo będziecie bardziej zachęceni, książka wam się będzie bardziej podobała, wiecie, o co chodzi. Także tutaj taki punkt, który może niekoniecznie sprawi, że nie wiem, będzie czytać, nie wiem, no znaczy szybciej właśnie tak, ale stwierdziłam, że to też jest fajne. Mi to na przykład właśnie wpłynęło na... Ja zaczęłam chodzić do mojej biblioteki, nie wiem, z pół roku temu i po prostu zakochałam się. Teraz bardzo dużo książek czytam z biblioteki, dosyć mało kupuję, także bardzo Wam to polecam, szczególnie jeśli też tak na przykład jak ja jesteście, nie wiem, mało zarabiacie się, wiecie, jakby nie musicie wydawać po prostu swoich środków. Ja jestem uczniem, więc jakby nie pracuję, ale tak. I jeszcze dwa punkty przed nami, jak najbardziej bardzo, bardzo ważne, czyli tak, coś, co się u mnie sprawdza niesamowicie, czyli zabieranie książki ze sobą wszędzie. Ja jak gdzieś jadę autobusem czy coś, wiem, że po prostu gdzieś jadę, zawsze biorę ze sobą książkę. I jakby nawet mimo tego, że ja na przykład czasami mam jakieś, wiem, ładnie się ubieram, ale nie wezmę ze sobą małej torebki, małej, czarnej, ładnej torebki, nie, ja zawsze mam ze sobą wielką torbę, bo muszę mieć ze sobą książkę. I naprawdę Wam to strasznie polecam. Nawet te 10 minut komunikacji miejskiej już możecie przeczytać jakąś ilość stron i to ostatecznie wpłynie na to, że tych książek przyswoicie więcej. Jeśli na przykład też, wiecie, nie musicie na przykład czytać w formie papierowej, możecie wziąć e-book na telefonie albo słuchać w komunikacji miejskiej. Tutaj akurat to się będzie wiązało z tym wcześniejszym punktem, czyli audiobookami. Bardzo Wam po prostu polecam wykorzystywanie tego czasu, bo to jest jednak dosyć dużo czasu w ciągu swojego dnia spędzamy właśnie przemieszczając się, a jak najbardziej są to cenne minuty czy nawet godziny, które możemy przeznaczyć właśnie na konsumowanie treści książek. Także tak, to był przedostatni punkt i punkt ostatni, czyli brak rozpraszaczy. Chodzi mi tutaj o to, że w momencie, kiedy czytacie, bardzo Wam polecam po pierwsze zabrać telefon z pokoju w ogóle, nawet nie mieć go w swoim jednym pokoju, a jak już to gdzieś naprawdę bardzo daleko, żeby nie mieć go nawet w zasięgu swojego wzroku. Ja wiem, jak to na mnie wpływa, bo jak tylko widzę, że on leży, to już coś tam sobie myślę i Po pierwsze, jak przyjdzie Wam jakieś powiadomienie, to już się rozproszycie, odejdziecie od książki i przeczytacie mniej. Po drugie, nawet w ogóle, jak nie weźmiecie tego telefonu do ręki, ale usłyszycie, że w ogóle przyszło jakieś powiadomienie, to wiecie, zaczniecie myśleć o tym czymś, co tam mogło przyjść, co się wydarzyło i tak dalej, więc Wasze czytanie będzie wolniejsze albo będzie na przykład nieefektowne, efektywne, będziecie czytać, a nie będziecie wiedzieć, co czytacie, wiecie, o co chodzi. No i na przykład trzeba się będzie wracać do kolejnej strony, no i ostatecznie wyjdzie na to, że czytaliście mniej, wolniej i tak dalej. Także bardzo Wam polecam odnoście telefon, jak czytacie, żeby nie mieć go po prostu w zasięgu wzroku, tak samo na przykład zegarek. Ja mam <laughs> nowy zegarek. Jeśli ktoś mi powie, jak można w Apple Watchu wyciszyć powiadomienia, wydaje się w sumie pewnie w tej aplikacji Apple Watch. Nie wiem, ja tego jeszcze nie robiłam i czasami mnie to denerwuje, to prawda, ale po prostu staram się w ogóle na niego nie patrzeć, w sensie nie patrzę na niego i nawet jak coś mi przyjdzie, to żeby po prostu nie patrzeć, nie myśleć i tak dalej, ale ten brak rozpraszaczy jest naprawdę niezwykle istotny i to wpłynie właśnie nie tylko na Waszą szybkość czytania, ale i właśnie na tą jakość po prostu przyswajanej treści. To jest, uważam, must i bardzo, bardzo, bardzo Wam to polecam i koniecznie to zróbcie i zobaczycie, jakie będą duże efekty. I teraz w ogóle mi też tak przyszło do głowy, związane trochę to by mogło być właśnie z tym telefonem, bo ja na przykład jestem taką osobą, to już tak w ogóle na marginesie, może też to komuś pomoże, że właśnie tutaj chodzi o to tempo czytania. O, i jeszcze mogę wrócić, to zaraz też powiem, <laughs> a tak będę skakać, ale mam jakąś taką fajną energię do tego filmu, także w sumie fajnie. Jeśli też chciałam nadmienić, że jeśli chodzi o to tempo czytania, to nie stresujcie się tym, że na przykład czytacie jakąś książkę wolno. Z czasem to naprawdę jakby samo wchodzi w krew i z czasem naprawdę sami jakby uczymy się czytać szybciej, to przychodzi naturalnie. I też nie polecam Wam na przykład patrzeć cały czas na zegarek, że ojejku, minęło już 2 minuty, a ja cały czas czytam tą samą stronę. Nieważne. Ważne, żeby też tą treść po prostu, którą czytacie, konsumować jakościowo. I chciałabym też, żeby w tym filmie wybrzmiało, że nie jest ważne, czy to chciałam powiedzieć na koniec, ale mogę powiedzieć też teraz, że jakby ja nagrywam ten film, ale tak naprawdę to nie jest takie istotne, żeby tych książek czytać nie wiadomo ile. Ja wiem, jakby ja sama mam taką presję, że teraz tych książek wychodzi tyle, naprawdę wydawnictwa oszalały w ostatnim czasie, a książek na rynku dawno wydanych też jest bardzo dobrych mnóstwo i chcielibyśmy je poznać wszystkie, ale to jest niemożliwe. Jest niemożliwe, aby przeczytać wszystko, co jest na rynku. Jakby staram się sama to do siebie jakoś tak wkładać sobie do głowy. Wiem, że jest ciężko, ale trzeba sobie jakoś to, nie wiem, no Wiecie, o co chodzi, jakby dojść, zrozumieć to. Więc naprawdę to nie jest aż tak istotne, a jeśli chodzi właśnie jeszcze o to tempo, to chciałam też właśnie nadmienić, że kiedy tylko będziecie, ja tak mam na przykład, że kiedy patrzę na zegarek, że Jezu, już tyle czasu minęło, a ja cały czas jestem na tej samej stronie, czy tym samym rozdziale, znaczy no stronie powiedzmy, bo może być długi rozdział, ale cały czas czytam jakby, wiecie, tą samą, nie wiem, stronę. Teraz tak miałam szczególnie, jak czytałam na przykład książkę po angielsku, którą normalnym jest to, że czytałam ją jakby dłużej, bo to jest w innym języku niż normalnie się komunikuje. Ale jakby to, chodzi mi o to, taki ma być klucz tej wypowiedzi, że to jeszcze bardziej nakręcamy się i sprawia, że czytamy je w ostateczności jeszcze wolniej. Więc wychodzi na to, że czytamy jeszcze wolniej i na przykład staramy się czytać szybciej, a nie rozumiemy tego, co czytamy i trzeba się wracać i w ogóle jesteśmy w punkcie zero. Także taka mała, chciałam tylko o tym powiedzieć. <laughs> A jeśli jeszcze na przykład chodzi o te audiobooki, to też widzę, że z czasem jestem w stanie ich słuchać zdecydowanie szybciej. Jestem w ogóle w szoku, że na przykład dla mnie, jak ja teraz słucham na przykład na 1,6, to dla mnie to jest takie, wiecie, zupełnie normalne. A kiedy moja mama słyszy, że ja, kiedy ona w ogóle nie słucha audiobooków, jak mówi do mnie, czy ty w ogóle rozumiesz, co czytasz? Jakby w sensie, co jest mi czytane, a jak moja pani bibliotekarka mówi, że ona słucha na przykład 2 albo 2,5, to dla mnie to jest niemożliwe. Ale wiem, że z czasem to robi się możliwe i z czasem też właśnie po prostu konsumując zarówno jak i więcej audiobooków, jak i treści na papierze, samemu nabieramy tą umiejętność, aby czytać szybciej. Ale to nie jest, podkreślę to jeszcze raz, najważniejsze. Ważne jest, aby czerpać radość z czytania, żebyście czytali to, co lubicie, a czy przeczytacie książek 100, 200, 300, no nie wiem, czy można przeczytać 300, 30, 20. Ważne, żeby to były książki, które Wam się podobały, to jest najważniejsze. Także chciałam, żeby to już na koniec tego filmu wybrzmiało. Wydaje mi się, że wyszedł on całkiem fajnie, miałam w sumie całkiem fajny humor. Dajcie znać, czy te rady jakby stosujecie je, czy uważacie, że są spoko, czy nie, czy wdrożycie je do swojej rutyny czytania. Mam nadzieję, że komuś one pomogą, a jak nie, to że chociaż miło ze mną spędziliście czas. No co mam powiedzieć więcej. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Pa!